Raz, dwa, trzy.
Dzień dobry w podcaście Gosia i Jerzy. Raz, dwa, trzy.
Dzień dobry.
To jest Gosia.
<laughs> A to jest Jerzy.
3, 2, 1. Dzisiaj będziemy rozmawiali o diecie ketogenicznej. Uhu!
A konkretnie o napojach.
<laughs> O napojach, no.
O tym, co pić na diecie ketogenicznej.
Bo nie wiem, jak to u was jest, natomiast u nas jest bardzo gorąco i w związku z tym uznaliśmy, że pogadamy o napojach, bo nam się chce pić. O, ja tu mam takie picie. Picie takiego dziwnego koloru, nie? Co to może być?
Słuchaj, Jerzy, powiedz w takim razie, co jest podstawą do picia na diecie ketogenicznej?
Coś, co nie jest słodkie.
Mhm. Czyli co, no? Woda po prostu.
Woda, no pewnie. Znaczy w ogóle, jeżeli się zastanawiacie, co pić, no to zasadniczo najlepszą odpowiedzią zawsze na to jest woda.
Ale ty na przykład pijesz wodę gazowaną.
Natomiast tak, ja zawsze piję gazowaną, bo ja bardzo lubię smak wody gazowanej.
To nie jest tak, że woda gazowana
No.
jest jakoś tam trochę, wiesz, szkodliwa.
Ale dlaczego? Ja wiem, że jest to takie, dużo ludzi w to wierzy.
Mhm.
Teraz jestem ciekaw, co ty mi powiesz na ten temat. No, dlaczego uważasz, że może być szkodliwa?
Że powoduje <laughs> niestrawność jakąś, tak?
Ja myślę, że niestrawność to powoduje jedzenie zbyt dużej ilości przetworzonych węglowodanów, nie?
Mhm.
<laughs>
No dobrze, czyli wszystko jedno, gazowana, niegazowana, jaką kto lubi.
Znaczy, ja bym sugerował gazowaną, a to z tego względu, że jest smaczniejsza w smaku, tak?
Mhm.
W sensie ułechtają bąbelki w język, a w związku z tym jest to przyjemne, a ponieważ będąc na diecie ketogenicznej, no raczej nie można sobie serwować jakichś takich napojów, jak to się nazywa, soft drinków, nie? No to myślę, że taka gazowana jest fajniejsza niż niegazowana i dlatego ja piję ciągle gazowaną, bo ją lubię. Natomiast to nie jest tak, że to musi być gazowana, tak?
Czyli jeżeli nie gazowana, to na przykład może być po prostu zwykła woda kranowa przefiltrowana przez...
Tak. Nawet może być nieprzefiltrowana, bo w większości wypadków twoja ta firma wodociągowa robi robotę przy filtrowaniu.
Nie? Mhm. No dobra, a jeżeli miałbyś polecić, nie wiem, jakąś wodę na przykład taką butelkowaną?
No to zależy, no bo są dwa typy w sumie wody butelkowanej, które można przyjmować będąc na diecie ketogenicznej, tak?
Mhm.
No i taka zwykła woda normalna, no to kto co lubi. Ja na przykład lubię San Pellegrino.
Mhm.
I w związku z tym będę polecał San Pellegrino, bo jest też uważam, że jest smaczna i ona też jest gazowana, nie? Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę sobie uzupełniać elektrolity i minerały, których na samym początku diety ketogenicznej ubywa nam, ale to znaczy to też nie jest tak, że ich ubywa, no tylko, że jak się organizm przestawia, to więcej ich trochę potrzebuje, więc warto je sobie jakoś uzupełniać.
Mhm. Ale...
No to bym sugerował wyposażyć się w wody wysoko zmineralizowane, typu Borżomi, typu Vytautas, typu są te takie wody z tej, no tam z tej takiej miejscowości dla dziadków, co myśmy kiedyś pojechali tam na wakacje.
Mhm.
Z Kudowy, tak?
Kudowa z Aha.
Dobrze mówię, że w Kudowie?
Mhm.
Bo tam jakieś jest źródełko takie.
Byliśmy w Kudowie, tak kiedyś.
I tam jest takie źródełko, no właśnie, i tam są, stamtąd są te wody Jan, prawda?
Aha.
Jest jeszcze takie dwie inne wody są takie, bo tam są różne takie śmierdzące wody, bardzo mocno zmineralizowane, nie?
A powiedziałeś, że na początku diety ketogenicznej to znaczy, że przez jaki czas? Ale tak wiesz, orientacyjnie pierwsze...
No przez pierwsze 3-4 tygodnie.
Mhm.
W sensie, ale najważniejszy jest pierwszy tydzień, bo de facto te wszystkie takie syndromy przestawiania się z metabolizmu właśnie glukozy na metabolizm tłuszczu to jest tak pierwszy tydzień.
Mhm.
I wtedy boli głowa, jak się na przykład nie pije słonej wody, jak się nie je rosołów, wtedy to boli głowa i tak myślimy, o kurde, zaraz będzie strasznie źle, zaraz umrę i w związku z tym chyba sobie kupię po prostu frytki.
Mhm.
Więc nie, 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 trzeba po prostu wodę słoną wypić, nie? I jest okej.
Ale wiesz co, pamiętam raz, jak wzięłam szklankę, która stała u ciebie na stoliku i myślałam, że to jest po prostu zwykła woda. Napiłam się, tam było chyba ocet jabłkowy z cytryną i to było takie okropne.
No był. Tak.
Powiedz mi, po co ty to w ogóle pijesz?
A dlaczego okropne? To jest przepyszne.
No właśnie słyszałam już kilka razy też w komentarzach też czytałam, że ten ocet jabłkowy to do czegoś służy na tej diecie, tak?
Nie, no ocet jabłkowy jest w ogóle w porządku. Nie, znaczy nie tylko na diecie ketogenicznej.
Nie tylko.
Znaczy ocet jabłkowy jest o tyle bezpieczny na keto, że on nie posiada węglowodanów, więc można go pić.
Mhm.
Natomiast ocet jabłkowy jest w ogóle o tyle dobry, że on wpływa na łaknienie. To znaczy, jeżeli masz takie ataki, wiesz, głodu, a ludzie, którzy zazwyczaj się żywią węglowodanami, przestają się żywić węglowodanami, to mają te takie ataki głodu, że muszę zjeść ciastko, bo jak nie, to coś tam.
Mhm. Czyli po prostu jeżeli przechodzisz z takiej typowej diety pełnej węglowodanów na dietę na keto albo nawet na dietę niskowęglowodanową.
Na keto, tak. Albo na niskowęglowodanową, tak.
Pamiętam, jak ja przechodziłam właśnie na dietę niskowęglowodanową, to naprawdę czułam się tak, jakbym, wiesz, no, jakbym naprawdę, nie wiem jak to jest, co <laughs> prawda, odstawiać narkotyki, ale naprawdę no, czułam taki, wiesz, taką silną potrzebę zjedzenia właśnie jakichś węglowodanów.
Jakbyś odstawiała narkotyki. No ja kiedyś rzucałem palenie, tak? To uważam, że odstawianie cukru jest, jeśli chodzi o te takie, wiesz, no te takie reakcje fizjologiczne organizmu, jeśli chodzi o odstawienie, to jest bardzo podobne.
Mhm. Mhm. Czyli ta woda z octem jabłkowym pomaga, ale to warto dodać do tego cytrynę, żeby to jakoś <laughs> smakowało.
Tak. Znaczy ja dodaję trochę cytryny, bo wtedy jest fajniejszy smak. W sensie, bo ten no, smak octu jabłkowego to no, niektórzy lubią, <laughs> ale powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest jakieś takie straszne.
Mhm. Ale jak długo to pić i jak często to pić?
To ile chcesz. No, zasadniczo ja zazwyczaj sobie piję taką mieszankę rano, bo ja nie jem rano śniadania.
Mhm.
I no i po prostu nie chcę się czuć głodny rano, nie? Więc to mi pomaga. A druga sprawa jest też taka, że no, poza tym, że ocet jabłkowy wpływa na brak głodu, w sensie na łaknienie, zmniejsza łaknienie, to też jest bogaty w różne tam potas, w różne minerały, które też przy okazji właśnie ketozy się przydają.
No i dlatego takie coś. Natomiast ja w ogóle bardzo lubię na przykład wodę gazowaną z cytryną. W sensie mam wrażenie, że jest to taki dobry, no dobry napój, no, <laughs> smaczny. I stąd taka mieszanka. Natomiast najlepsza generalnie, najlepszy i najbardziej taki trademark napój ketogeniczny to jest kawa kuloodporna.
No, powiedz coś więcej o tej kawie.
Bulletproof coffee.
Ja też kiedyś piłam.
No właśnie, kiedyś piłaś, a ostatnio jak ci dałem, to powiedziałeś, że niedobra.
Tak. Tak. I wiesz co się stało?
Co się stało?
Ponieważ nie jestem na diecie ketogenicznej. Jak byłam na diecie ketogenicznej, próbowałam tej diety, to wtedy rzeczywiście no to miało jakiś taki większy sens i no i to mi smakowało. A teraz jak jestem jednak, no jem więcej, tak, węglowodanów, jem po prostu węglowodany, nadal nie w tak dużej ilości, jak to jest popularne,
No i całe szczęście jakieś takie dobrej jakości, nie?
natomiast wtedy organizm się przestawia jakoś już, prawda? I tak nie trawi dobrze tych tłuszczy zawartych w tej kawie. No jakoś tak, wiesz, czy nie?
No tak, nie, no znaczy, nie, no masz rację, no jeżeli...
Czy nie mam racji? Nie, wiesz co, bo na przykład nie powinno się łączyć, prawda? No węglowodanów i tłuszczy.
Nie, nie powinno się...
Czyli jeżeli ktoś myśli, że na przykład zastąpię słodycze takimi słodyczami właśnie ketogenicznymi, czyli na przykład, nie wiem, takimi tłustymi ciasteczkami maślanymi, które ja kiedyś robiłam.
Mhm.
I <laughs> ja to kiedyś...
Ciasteczka maślane polegają na tym, że one się składają z masła, a nie, że są smażone czy tam pieczone na maśle.
Tak, tam jest masło i chyba była wtedy jeszcze mąka migdałowa.
Co nie? No i olej kokosowy pewnie.
Tak, i <laughs> ja pamiętam, że ja kiedyś, bo one były naprawdę smaczne, ale jakoś je zjadłam, ich bardzo dużo i przy okazji jeszcze później jakiś połączyłam z jakimś węglowodanem i to naprawdę...
I zagryzłaś jabłkiem i było bardzo źle.
Nie, nie, nie. Nie pamiętam już wtedy, tak, ale tak i nie można tego robić, tak?
Nie, nie można, nie.
Czyli jak pijesz taką kawę właśnie z tłuszczem, to nie łącz tego z czymś innym.
No w sensie to przez...
No ale rozmawiamy tu o diecie ketogenicznej, więc z założenia ktoś, kto je, jakby słuchają nas, tak, osoby, które...
No jeżeli ktoś by się tak... No nie wiemy, kto nas słucha, ale zakładamy, że ktoś, kto będzie chciał raczej być na keto.
Tak.
Natomiast gdybyście chcieli robić takie eksperymenty na sobie, jak Małgorzata robiła, to <laughs> pomiędzy taką kawą kuloodporną rano, a jakimś węglowodanem 3 godziny odczekajcie.
<laughs> Nie. Odradzam.
I to jest w ogóle taka dobra zasada, że jeżeli nie chcesz być na keto, ale chcesz ograniczyć jakoś tam właśnie jedzenie węglowodanów i na przykład to niektórzy ludzie tak robią, że rano nie jedzą węglowodanów, a zaczynają jeść po południu.
Tak. Mhm.
No to wtedy trzeba pamiętać, żeby nie łączyć w jednym daniu i węglowodanów, i tłuszczy, tylko żeby właśnie był odstęp, 2-3 godziny pomiędzy posiłkami, tak?
Mhm.
No i ponieważ tego tłuszczu w takiej kawie Bulletproof jest dużo, to ja bym powiedział 3.
To powiedz, mówisz dużo, to znaczy...
Kawa kuloodporna polega na tym, że zrobisz kawę czarną i można zrobić espresso, można zrobić, my robimy w Chemexie na przykład, czyli to jest przelewowa u nas i do tego się dorzuca łyżkę, taką dużą łyżkę do zupy masła i dorzuca się łyżkę dużą tego oleju MCT albo oleju kokosowego. Ja akurat źle reaguję na MCT, więc stosuję olej kokosowy, w którym tam też ten tłuszcz tam MCT jest w środku, tylko po prostu w trochę innej postaci. No i cały patent polega na tym, i to jest tak mniej więcej na jakieś, no ja wiem, na pół litra, może na 750 ml kawy.
Mhm.
To są te.
Ale jak to mieszasz to po prostu łyżką, czy miksujesz to?
Ja to wrzucam, wrzucam do miksera.
Mhm. A dlaczego?
I no bo wtedy się ładnie łączy i wtedy to ma taką konsystencję jak kawa ze śmietanką.
Mhm.
I natomiast można to wymieszać oczywiście łyżką, ale wtedy się robią oka z tego tłuszczu i to nie wygląda tak ładnie, więc no lepszy jest mikser. No i później się to pije, tak. No i to ma właśnie taki smak według mnie jak dobra kawa z tłustą śmietanką. No.
No i jeszcze ważne jest, żeby to był naprawdę tłuszcz takiej dobrej jakości, żeby to nie było jakieś...
I tak, no dobre masło, żeby to nie było masło, które udaje masło, tak, tylko no, dobre masło.
Mhm. I w ogóle na diecie ketogenicznej warto zwracać uwagę na jakość, tak, tych
Nie tylko na diecie ketogenicznej <laughs> warto zwracać uwagę na jakość tego, co się je, co nie?
tłuszczy. No w ogóle. No tak, no tak.
No, natomiast tak, no zdecydowanie lepiej sobie kupić dobrą kostkę masła niż coś, co przypomina masło, ale tym masłem nie jest na przykład.
Mhm.
No to i też musimy też tutaj powiedzieć, że o ile masło uznajemy za zdrowe, o tyle tych wszystkich takich właśnie margaryn, utwardzonych tłuszczy roślinnych nie polecamy, bo to nie jest zdrowe. I to w dużej mierze nie jest zdrowe ze względu na to, w jaki sposób się to z tych nasionek wyciąga, nie?
Mhm.
Że jakimiś bardzo kosmicznymi procesami chemicznymi. Podczas gdy dobry tłuszcz to jest taki, który zasadniczo sobie można samemu pozyskać. No masło zrobić z mleka to każdy, jak dostanie instrukcję, to zrobi. Tak samo wycisnąć, nie wiem, oliwę z oliwki, każdy jak dostanie instrukcję, zrobi. No i nie trzeba mieć fabryki, która ten tłuszcz tam z rzepaku wyciągnie, nie?
Mhm. A jeśli ktoś no, nie pije takiej kawy właśnie, tylko tak jak ja piję kawę właśnie z napojem, ale ja na przykład nie piję czarnej kawy, tylko dolewam zawsze ten napój kokosowy.
No. No to niech sobie pije, jaką chce. Nie, dlaczego? To zaraz powiem o mleku, ale jeszcze powiem, dlaczego kawa kuloodporna na keto jest spoko. I szczególnie jako zastąpienie śniadania jest spoko, bo ona przyspiesza wejście w ketozę. Więc jeżeli ktoś ma ochotę być w ketozie albo być w głębszej ketozie niż normalnie, to taka kawa kuloodporna pomaga, bo właśnie proporcja tych tłuszczy, w sensie masła i MCT, która jest w środku, jest, no sprawia, że więcej ketonów produkujemy. O, tak w dużym skrócie.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę pić właśnie tak jak Małgorzata kawę z mlekiem, to polecamy nie używać mleka. <laughs> Bo mleko się składa też z czegoś, co później nasz organizm przerobi na glukozę. W sensie mleko jest słodkie, no.
Laktoza jest słodka, tak?
Czyli napoje roślinne.
Tak, no więc jakieś mleka roślinne i tu ja bym polecał dwa, no albo migdałowe, albo kokosowe. I Małgorzata akurat pije kokosowe ostatnio, aczkolwiek też miała okres picia migdałowego.
Tak.
Jak było? Które lepsze do kawy?
Ja wolę migdałowe, ale
Tak wyszło.
tak wyszło, <laughs> że piję kokosowe, natomiast trzeba zwracać uwagę,
A trzeba zwracać uwagę, czy nie jest dosładzany oczywiście.
tak, czy nie jest dosładzane i
Małgorzata w pewnym naszym newsletterze mówiła, jakiego mleka używa.
tak.
I możesz powiedzieć, czy odeślesz do newslettera?
Tak, no mogę. Mogę powiedzieć.
To powiedz.
To jest we Bridge.
The Bridge. I w The Bridge'u są dwa typy tego mleka. Jedno jest takie, że tam jest chyba 1,5 grama węglowodanów na 100 gram, więc całkiem okej. Natomiast tak jak wejdziecie do jakiegoś tam hipermarketu czy supermarketu i zdejmiecie pierwsze lepsze kokosowe albo migdałowe, to prawdopodobnie będzie z domieszką mleka pozyskanego z ryżu i prawdopodobnie tych węglowodanów będzie miało 14 albo 20 albo 25 nawet.
Będzie około 14 albo nawet więcej. Mhm.
I to już nie jest keto wcale. No więc jeżeli ktoś lubi pić kawę z mlekiem, to z kokosowym albo z migdałowym. A ty lubisz spieniać tak parą wodną z ekspresu, takiego, z takiej rurki ekspresowej, czy nie?
Wiesz co, takie właśnie się słabo pienią. Takie mleka się słabo pienią.
Ale migdałowe mam wrażenie, że się dobrze pieni.
Lepiej pieni się niż napój kokosowy, ale jednak nie.
Małgorzata, co powiesz o sojowym? Bo tu jest przecież słynne latte sojowe, nie? Jest takie pojęcie latte sojowego.
Sojowe się dobrze pieni, natomiast mam wrażenie, że jest dosładzane. A poza tym soja nie jest
Soja nie jest najzdrowsza. A poza tym ja mam wrażenie, że soja sama w sobie też ma dużo węglowodanów.
najzdrowsza. A poza tym wydaje mi się, że też ma. Nie, jakoś tak, wiesz co, soja już dawno zniknęła z mojego jadłospisu.
Ja kiedyś przeczytałem, że nie ma w tej chwili na świecie soi, która nie była nigdy zmodyfikowana genetycznie.
Tak, i właśnie idąc tym tropem już naprawdę, no nie wiem, no kiedy, to już 10 lat chyba nie jemy, tak?
No.
Soi.
Tak. Małgorzata, a jakbym chciał tak, wiesz, z kolegami na piwo wyskoczyć, to mogę?
No nie wiem właśnie, wydaje mi się, że nie można pić alkoholu, że to...
Będąc na keto oczywiście. A dlaczego? Ale piwo to nie alkohol. Nie, to jest alkohol. No, tylko większość Polaków uważa, że piwo to nie jest alkoholem, nie?
No wiesz co, to ty mi powiedz.
Że Polacy uważają, że piwo to jest oranżada.
Wydaje mi się, że nie wiem tego, natomiast no to może ty coś będziesz wiedział na ten temat.
Że soft drink. No więc piwo jest alkoholem, po pierwsze, a po drugie no składa się też z węglowodanów, nie? Bo się piwo robi z jęczmienia.
Mhm. A nie ma jakiegoś tam light czy coś takiego?
No jest, ale ono wtedy nie smakuje dobrze.
Mhm.
No ja uważam, że no nie, no jeżeli już pić alkohol, znaczy z alkoholem w ogóle na keto to jest trochę tricky, bo jeżeli masz ochotę wypić alkohol, to najlepiej pić taki, wiesz, hardkorowy, twardy alkohol w stylu wódka czysta, whisky,
Mhm.
I to lepsza szkocka niż tam jakieś inne, wiesz, wynalazki. Albo ten gin.
A to nie zaburza ketozy?
Nie, znaczy właśnie trochę nie zaburza ketozy, ale wstrzymuje chwilowo produkcję ketonów, bo wątroba się zajmuje metabolizmem alkoholu, a nie produkowaniem ketonów.
Czyli trudniej jest być w ketozie.
Nie, znaczy no w sensie pozostajesz w ketozie, ale w ten okres czasu, który pijesz i później trawisz ten alkohol, to w tym momencie nie chudniesz.
Aha. Mhm.
O, czyli jeżeli ktoś chce być w ketozie dla zdrowia, dla długowieczności, no to ups, alkohol nie służy zdrowiu i długowieczności, więc sobie trochę anuluje te zyski z ketozy.
Aha.
Natomiast jeżeli ktoś jest w ketozie ze względu na to, że chce schudnąć, no to nie schudnie w tym czasie, kiedy pije. No i teraz niektórzy ludzie robią ten błąd, że w środę, wiesz, w środku tygodnia sobie, wiesz, idą na wódkę z kolegami, bo już tak strasznie się napracowali, że już muszą. Później w piątek idą na wódkę jeszcze raz, bo już przecież weekendzik i w sobotę poprawiają i de facto nawet jeżeli przez resztę tygodnia nie jedzą w ogóle węglowodanów, to de facto nie schudną nigdy. Bo za dużo w ciągu tygodnia po prostu tego alkoholu metabolizują i po prostu nie da się schudnąć inaczej, no chyba, że nie wiem, że nic nie jedzą w międzyczasie, tak?
Mhm.
A to raczej nie. Z kolei, a druga sprawa, ja kiedyś miałem coś takiego, że będąc w ketozie piłem whisky. No ja zauważyłem, że jest jeszcze drugi taki, wiesz, psychologiczny jak gdyby aspekt tego, który dla mnie był jeszcze bardziej problematyczny niż to, że tam, wiesz, no, że wstrzymujesz sobie chudnięcie, a mianowicie mi strasznie spada silna wola, jak ja się napiję.
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy... No tak, no sorry, ale to taka jest prawda, czyli mam ochotę, wiesz, iść na frytki, na kebaba i jeszcze poprawić hamburgerem, jak wypiję whisky. Nie? <laughs> Podczas gdy w momencie, kiedy tego whisky nie dotknę, to w ogóle nie mam tego problemu, więc jak gdyby bardzo szybko w ogóle przestałem pić alkohol, nie? Bo stwierdziłem, że no to kurna, ani nie jest to dla mnie zdrowe, bo to jest jednak trucizna, to jest toksyna, ani nie pogłębia mi to ketozy, bo zasadniczo w tym czasie moja wątroba się zajmuje metabolizmem alkoholu, a nie produkcją ketonów. I jeszcze w dodatku ryzykuję to, że skończę z kolegami na frytkach, nie? No to może lepiej nie. No i tyle, no więc ja bym polecał nie pić, a jeżeli już, no to właśnie wypić centymetr whisky, no nie wiem, czy centymetr dobrego ginu, no i liczyć się z tym, że wam spadnie właśnie silna wola i będziecie mieli ochotę wypić więcej i pójść na frytki. Więc tak.
A na przykład jakieś soki, słuchaj, soki.
No nie, soki. O matko, soki to jest temat rzeka.
No nie wiem, soki. No soki owocowe, no to nie, no bo owoce to tak.
Soki owocowe nie, bo większość soków owocowych składa się z cukru, bo większość owoców, jeżeli wyciśniesz z nich to, co tam jest w środku, no to bez tego całego błonnika i tak dalej, no to jest To ma wyższy indeks glikemiczny niż Coca-Cola, nie?
Mhm.
I to jest też taki numer, na który się ludzie kiedyś nabierali jakiś czas temu, że myśleli, że jak sobie kupują soczek jabłkowy filtrowany, nie, to to jest zdrowe, a to tak jakby sobie słodką wodę zapodać, nie, de facto. No, więc no ja jestem przeciwnikiem jakichkolwiek soków, w sensie ja wychodzę z założenia, że jeżeli chcesz zjeść owoc, to go zjedz, no i teraz jeżeli jesteś na keto, no to spróbuj zjeść taki owoc, który cię nie wywali z ketozy, nie, czyli borówka, nie za dużo truskawek, nie za dużo malin, no to takie rzeczy, tak, natomiast,
Mhm. Ale można robić na przykład takie smoothie, czyli zmiksować sobie liście szpinaku albo jarmużu z napojem kokosowym czy migdałowym, a na przykład dorzucić trochę borówek.
ale to nie, no tak, ale to nie będzie z owocami. No okej, ale to nie będzie sok owocowy, tak, no smoothie to już jest trochę inny temat i mam wrażenie, że i teraz też, no znowu są ludzie, którzy robią, no smoothie z awokado to jest bardzo dobry pomysł, no bo tam znowu dużo dobrego tłuszczu jest w awokado.
Mhm. No nie. Albo z awokado jeszcze, tak? Czy awokado, szpinak, właśnie napój kokosowy, trochę oleju kokosowego i nie wiem, trochę borówek, jak ktoś lubi.
Tak, tak. No nie, to jest okej. Natomiast wiesz, jak ty mówisz hasło smoothie, to zdajesz sobie sprawę z tego, że większość ludzi jak sobie robi smoothie, to wiesz, jabłko, banan, pomarańcza i coś tam jeszcze, nie wiem, i kiwi, no.
Mhm. Mhm. To nie, to jak mówię smoothie, to mam właśnie na myśli,
<laughs> I 50 gram węglowodanów na 100 w takim smoothie jest, nie?
że dorzucam, łączę właśnie szpinak, jarmuż, no i właśnie jakieś takie owoce jagodowe.
Nie, to taki zielony, tak, no to taki zielony smoothie jest okej. Natomiast no ja, jeżeli miałbym komuś dać jakąś taką radę odnośnie tego, czy pić soki na diecie ketogenicznej, to bardzo krótka odpowiedź brzmi nie. Bo znowu, bo to jest tak, no też może powinniśmy w ogóle zacząć ten odcinek od tego, że to też chodzi o to, żeby się tutaj, wiesz, nie doktoryzować z tego, tak, czy mogę wypić 5 gram takiego energetyka, czy już jak 6 gram wypiję, to mnie wywali z ketozy, tylko zasadniczo no chcemy dawać jakieś takie rekomendacje w miarę proste, więc woda jest bezpieczna. <laughs> Sok nie.
Mhm.
Energetyki też nie są bezpieczne, bo są dosładzane takimi różnymi dziwnymi specyfikami, które zazwyczaj wywalają z ketozy. Nawet jeżeli jest napisane, że to bez cukru, nie, to zazwyczaj jest jakimś tam innym słodzikiem.
No właśnie te wszystkie słodziki.
No to zależy od słodzika, tak?
Mhm.
I to zależy od człowieka. No bo na przykład, znaczy ja mam wrażenie, że lepiej sobie odpuścić.
Ale chyba też w ogóle lepiej sobie odpuścić, prawda? No bo po co?
Jeżeli macie ochotę sobie walnąć już trochę takiej kofeiny, ale nie w postaci kawy, tylko gdzieś tam na stacji benzynowej, to teraz ostatnio się pojawiły na stacjach benzynowych takie wody mineralne. Woda po prostu jest przezroczysta i jest po prostu woda z dodatkiem kofeiny. Czyli skład takiego czegoś to jest woda plus kofeina, czysta kofeina.
Mhm.
I tam jakiś tam ileś tam miligramów tej kofeiny jest i tam tyle, ile w normalnym espresso, tak, powiedzmy. I to smakuje jak woda, to nie ma żadnego smaku takiego jak energetyk. No albo też no, można próbować szukać jakichś takich energetyków, które są na przykład słodzone stewią.
Albo, bo słodzonych erytrolem to jeszcze nie widziałem żadnych.
No ale stevia nie zawiera właśnie węglowodanów?
No to zależy, w sensie, no nie, no więc właśnie podobno nie.
Aha, no dobra.
W sensie, no, mnie na przykład wywala stevia z ketozy, ale już czytałem wielokrotnie o tym, że ja jestem jakiś wybitnie wyjątkowy, bo zasadniczo stevia jest okej.
Mhm.
Natomiast jeżeli mówię głupoty, to napiszcie mi w komentarzu, ale mam wrażenie, że nie. No więc można próbować, no, ale większość tych takich słodzików typu aspartam, już pomijając to, że to jest rakotwórcze, to zasadniczo to też wywala z ketozy. No. Ups.
Czy moim zdaniem to w ogóle utrudnia, bo to jest takie dalej takie oszukiwanie siebie, że jesz słodkie, podczas gdy no, zdecydowałeś się, żeby nie jeść słodkiego.
No więc tak, no. No więc coś jest takiego też z tym, że właśnie no albo się decydujesz, że chcesz się odzwyczaić od słodkiego smaku w ogóle, no i wtedy zastępowanie cukru właśnie jakimiś słodzikami to jest słaba strategia, tak?
Mhm.
Albo no bo to jest też tak, że no, dieta ketogeniczna nie powinna się w sumie nazywać dietą, tylko powinna się nazywać stylem życia, tak? No i styl życia polega na tym, że to tak do końca życia się można żywić. No i teraz jeżeli dochodzisz do wniosku, że w ogóle no, dla długowieczności, dla, nie wiem, dobrej cery, ładnych włosów i, nie wiem, i kognitywnych umiejętności swoich decydujesz się nie jeść cukru, no to zastępowanie tego czymś jest moim zdaniem złe, no.
Mhm.
Bo to trochę ci, jak gdyby, no, zaburza ci tą twoją decyzję i no niby zdecydowałeś, że nie jesz słodkiego, ale jesz słodkie, które nie jest słodkie, no to jest takie, wiesz, takie niekonsekwentne, no.
Mhm. No tak, i jeszcze nam zostały herbata, słuchaj.
Nie no, herbata gorzka jest w porządku.
A ziołowe różne?
A to zależy od...
Zioła jakieś?
No nie, no mięta jest okej. Co tam jeszcze można pić? Nie wiem, nie znam się na ziołach.
Herbatka na trawienie.
Melisę można pić, herbatka na trawienie. Myślę, że tam jakiś, jak na trawienie, to z jakimś koprem będzie pewnie, to można. No. No co my pijemy? To może tak powiedzmy. No ja piję zieloną taką herbatę, co sobie z Chin ściągam.
Ja nie piję już herbaty, w ogóle zrezygnowałam.
Ja lubię zieloną, bo ona jednak... Ale to dlatego, że ja jestem uzależniony od kofeiny i, no i ta zielona herbata inaczej kopie niż taka zwykła kawa. Ja już jestem tak przyzwyczajony do kawy, że mogę 7 espresso dziennie wypić i to na mnie nie robi wrażenia, a jak sobie walnę taką dobrą zieloną herbatę, to mnie to pobudza.
Mhm.
Tak samo też lubię czasami yerba mate sobie zrobić. Ale to też ze względu na to właśnie, że inaczej kopię. Nie? <laughs> Natomiast no herbaty, jeżeli nie są dosładzane, no to są z zasady są bezpieczne.
A czy będąc na diecie ketogenicznej trzeba pić na przykład więcej wody niż normalnie, tak?
Tak.
Będąc na...
Na początku tak, a potem już nie. To znaczy to jest tak, że znowu w tym takim okresie adaptacji przez pierwszy miesiąc bardzo, a później trochę mniej.
To ile? 3 litry?
No myślę, że ze 3 litry dziennie to jest okej, ale właśnie bardziej trzeba zwracać uwagę na to, żeby na samym początku pić tą wodę właśnie wysoko zmineralizowaną, albo żeby to było trochę wody i trochę rosołu, czy no, żeby generalnie nie zabrakło tam soli, nie zabrakło elektrolitów w organizmie.
To bardzo dużo.
Niż ilości, tak? A potem to już się zmniejsza do takiego poziomu, no jak czujesz, tak?
Mhm.
Jeżeli masz ochotę się napić, no to pijesz. Natomiast po czym można też poznać, że się wyleciało z ketozy, od razu chce ci się bardzo pić. Jeżeli na przykład ktoś cię nabierze, nie? I kupisz niby kiełbaskę, w której nie ma pszenicy, a w środku jednak jest dużo pszenicy i wylecisz, to ja przynajmniej na sobie albo zaczyna boleć głowa.
Słuchaj, to do kiełbasy dodają pszenicę?
A jak? No pewnie.
Nie wiedziałam, naprawdę?
No tak. Mąka pszenna jest dodawana.
Hmm.
No i no a mąka pszenna to czyste węglowodany i bye bye ketoza. Więc ja jak wylatuję niechcący, to albo mnie boli głowa, albo mi się strasznie chce pić. Więc to jest taki ten... Ale na początku no bardziej trzeba zwrócić uwagę właśnie na ilość tego, co się pije i na to, żeby to było bogate w minerały. No dobra, no to co?
No to co?
Koniec.
Tak.
To jeżeli macie jakieś pytania, to poprosimy o komentarze. Najlepiej u nas na stronie www.gosiaijerzy.pl. Zapraszamy na mailing listę. Małgorzata tam pisze o między innymi swoim napoju kokosowym The Bridge, ale o różnych innych też rzeczach. I do usłyszenia w następnym odcinku.
Do usłyszenia, dziękujemy.